Witajcie, witajcie z tej strony ja znowu Tomcio69, jakby nie kto inny, widzowie. Dzisiaj sobie troszeczkę porozmawiamy na tematy, bo niektórzy widzowie zadawali mi pytania na temat jakby czemu już nie nagrywam treningów, czemu jakby z daily się skończyło z treningami, widzowie. Natomiast w tym filmie wracam się do was, żeby to wszystko wytłumaczyć, dlaczego jakby nie ma filmów na kanale, dlaczego to wszystko jakby... Znaczy filmów na kanale, filmy na kanale są, widzowie. Tylko wam jeszcze przed opowiedzeniem tej historii, że chcę, żebyście zostawili tu łapeczkę w górę, najwierniejsi fani, i suba tam na dole z dzwoneczkiem oraz wbijajcie na dwa Instagramy i Discorda, które jest wszystko w opisie, widzowie. Ale teraz dlaczego już nie nagrywam jakby, znaczy treningi będą się pojawiały, ale nie tak często, jak się pojawiały przez miesiąc albo dwa, już nie, chyba już nawet skończyłem na którymś 60 którymś dniu. Widzowie, teraz będą się trochę rzadziej pojawiały te filmy z treningami. Dlaczego? Bo kilka lat dobre temu u jednych z nie chirurgów, tylko USGS zobaczyliśmy naczyniaka w nodze i stwierdzili, że trzeba to wyciąć, że trzeba zoperować to i po prostu mówimy, no dobra, no co będzie, to będzie. No to jeszcze jak przed tym nagrywałem odcineczki z treningami, czyli te 60 parę dni co było, to w 2021 miałem operację na nogę, na lewe dokładnie pod udzie, widzowie. Ale niestety to wróciło do stanu, jakiego było pierwotnego, czyli znowu do wycięcia, widzowie. No i znowu ustaliliśmy termin tej operacji. No i wyszło, że 28 maja. No i dlatego, widzowie, skończyłem nagrywać, bo nie mogę po prostu nagrywać tak często odcinków z treningami i po prostu zadawaliście mi takie pytania, że czasami pojawiały się, że czemu treningów już nie ma. Były takie pytania, jak nie pytanie na komentarzach czy gdzieś tam, to słyszałem uchem, że czemu treningów już nie ma. No nie ma, widzowie, skończyło się, ale też idę na jeszcze jedną operację w tym roku, ale nie martwcie się, filmy jakoś postaram się, że będą, bo nagrywam wszystko regularnie, wszystko jest w jak najmniejszym porządku. To jest taka trochę szokująca informacja dla was, ale Wszystko, widzowie, jak się zreperuje, to wracamy na nowo, wracamy do żywych i robimy dalej, widzowie, to, co kochaliśmy, to, co dalej kochamy i ja jestem w pięknym uśmiechu, w pięknym nastroju, bo wy jesteście tu ze mną, wiem, że nie zostawicie mnie, wbijacie suby, wbijacie łapeczki, zapraszam was też na Discorda i dwa Instagramy, które są w opisie, widzowie. Dziękuję wam też za taką aktywność jeszcze raz, bo to jest taki film, w którym mogę się trochę wygadać, w końcu nie robię żadnego Minecrafta ani nic. Jak ja jestem, no widzowie, są filmy, jestem na wakacjach, nagrywam na zapas, więc też zostawcie te łapki, widzowie, bo ja się staram, naprawdę nie jest tak łatwo, jak kiedyś mi się wydawało, że youtuber to wrzuca film i tyle, ale jak się już robi, ja kocham to, co robię, wy oglądacie mnie, widzowie, to jest mega i po prostu ruszam tymi rękami, bo ja się z wami nadziwić nie mogę, widzowie. I łapeczka mile widziana, subik, jeśli wbijacie tu maksymalnie 5 łapek w górę, to wiem, że mnie kochacie i wiem, że mnie lubicie, widzowie. I mam nadzieję, że zrozumiecie ten fakt, zrozumiecie to wszystko, widzowie. I sorry, że widzowie, widzowie, ale tak mi się lepiej wysłowić. Co jeszcze? No tam jeden, kiedy odcinki się będą pojawiały z treningów, ale nie tak mówię często. Ale oczekujcie, widzowie, oczekujcie, bo naprawdę też będzie warto wszystko. To jest taka historia życia wzięta, prawdziwa oczywiście, bo nie ma innych, tylko prawdziwy. Widzowie, i też taki fakt by mógł mnie spotkać, to, że kiedyś tak byłem przeciwny nagrywaniu YouTube, że nie chciało, ale kiedyś jak... Jeszcze wam jedną historię powiem, tak na szybciutko. Historię, jak zacząłem nagrywać na YouTube. Też mnie kiedyś pytano, jak zacząłem nagrywać na YouTube. Odpowiedziałem na którymś z Q&A-ów chyba. Musicie mi też napisać w komentarzach, który to był Q&A i ogólnie, ale zacząłem nagrywać na YouTube przez to, jak byłem na zielonej szkole ze szkołą i pomyśleliśmy, że nagramy z kolegą zachód słońca, że jesteśmy na zachodzie słońca i stwierdziliśmy, a jest po prostu super, jest genialnie, więc Tomek, dawaj, nagrywaj te filmy, nagraj ten film i wam się tak spodobało to, widzowie, więc stwierdziłem, a lecimy. I do teraz nie żałuję, że po prostu mogę spotkać was, mogę czasami tu piątki poprzybijać, tu coś, czy jakieś autografy, czy po prostu piszecie ze mną. To jest mega miłe, widzowie, i dziękuję wam też za to, widzowie, że nie olewacie mnie, że jesteście tu jednak i dziękuję wam też za to. I widzowie, ja w tym momencie będę z wami kończył, taki króciutkie, mega dwie historyjki. Zostawcie tu łapeczkę w górę, subika tam na dole, z dzwoneczkiem, wbijajcie na dwa Instagramy i Discorda, która będzie w opisie, widzowie. A ja się na ten moment będę z wami żegnał i do zobaczenia do kolejnego odcineczka, który będzie już za niedługo. Eluwa, widzowie, eluwa.